Hej kochani, z tej strony Iwona Marivo. Witam was serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj rozdaję tajemniczą paczkę. Woo! Yes, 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 yes.
Tajemnicza paczka, woohoo! Tajemnicza paczka? Ojojoj! Tajemnicza paczka! A go, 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 go!
Tajemnicza paczka! Oh yeah! A tak w ogóle, to gdzie moje lusterko?
Ups, trochę zaszalałam. <laughs> Na pewno się zastanawiacie, czemu tutaj leży tyle zabawek. Czy to wszystko rozdam w tajemniczej paczce? Otóż nie. Mam dla was mega newsa. Te wszystkie zabawki i jeszcze więcej rozdam. Z racji, że mam najlepszych, najwspanialszych widzów na całym YouTubie, organizuję codzienne rozdania na Instagramie. Na pewno się zastanawiacie, czy dobrze słyszeliście. Tak, dobrze słyszeliście. Od jutrzejszego dnia codziennie przez 30 dni będę organizowała na Instagramie rozdania i codziennie rozdam po jednej zabawce. Czyli razem rozdam 30 zabawek. <gasps> A co zrobić, żeby wygrać? To proste! Musicie przede wszystkim obserwować mojego Instagrama, także szybciutko wchodzimy i obserwujemy. Codziennie będę wstawiała stories i tam wam wszystko wyjaśnię. Wybiorę jedną osobę każdego dnia i podaruję jej jakąś zabawkę. A co to będzie za zabawka? Nie wiadomo. Wybiorę. Może to, może to, może to. Sama jestem ciekawa. Będzie mnóstwo ciekawych zabawek. Także szybciutko wchodzimy na Instagrama, obserwujemy i czekamy na relacje. Będę rozdawała różne prezenty. Będę rozdawała różne prezenty. 30 prezentów, 30 prezentów, 30 prezentów. A ty wygrasz? Tak, mówię do ciebie. Postarasz się i wygrasz? To obserwuj. A teraz przejdźmy na to, na co najbardziej czekacie, czyli rozdanie tajemniczej paczki. Wybrałam jeden komentarz ze wszystkich i za chwilę rozdam tajemnicze prezenty. A ciekawe, co to będzie. Rozdam dzisiaj tajemniczą paczkę, ale mam jeszcze zaległe prezenty, które muszę rozdać. Czyli wielką kulę LOL Big Surprise, dwie sarenki Little Pet Shop oraz karetkę Barbie. Pamiętacie? Trochę to trwało, ale w końcu wybrałam zwycięzców. A teraz najważniejsze. Zaraz pokażę wam, jakie prezenty wybrałam do tajemniczej paczki. Długo się zastanawiałam, ale na Instagramie mi pomogliście. Pierwszy prezent to zestaw piknikowy Barbie, a drugi prezent, uwaga, najnowsza laleczka LOL OMG Winter Disco i to jest Cosmic Nova!
Najnowsza LOL OMG Cosmic Nova. Jeszcze jej nie otwierałam. Uuu. I zestaw piknikowy Barbie. Używałam go do bajek, pamiętacie? Za chwilę się dowiecie, kto wygrał te megaśne prezenty, ale w ramach przypomnienia, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w tajemniczej paczce? To proste. Trzeba przede wszystkim zostawić łapkę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał Marivo i zostawić komentarz. Komentarz musi być po prostu kreatywny. Może to być rymowanka, może to być zwykły komentarz, cokolwiek. Najważniejsze, żeby przykuł moją uwagę, ponieważ ze wszystkich komentarzy wybiorę tylko jeden, a autor tego komentarza wygra jakieś tajemnicze prezenty. I nie wiadomo, co to będą za prezenty. Co następnym razem kupię? Może Barbie? Może znowu jakieś lole? Może jakieś slajmy? A może Little Pet Shopy? Jak macie propozycje tajemniczych prezentów, to dajcie mi znać w komentarzu. A wyniki następnej tajemniczej paczki będą, kiedy kanał Marivo osiągnie 345 tysięcy subskrypcji. A teraz zwycięzca tajemniczych prezentów, uwaga, kto je wygrał? Jest to Góraleczka 86! Woo, gratulacje! Jest to mama Emilci i Martusi, które uwielbiają lalki. Mama też uwielbia lalki, <laughs> dlatego postanowiłam, że muszę dziewczynom sprawić jakiś prezent. I dlatego to będzie LOL OMG oraz Barbie. Proszę, abyście wysłały swój adres do wysyłki pod ten adres e-mail. Czekam z niecierpliwością. A teraz czas na kolejne zaległe rozdanie. Muszę rozdać ogromną kulę LOL Surprise, Big Surprise. Wiecie co? To była pierwsza taka duża kula LOL Surprise i te rozdanie zorganizowałam, ja już nie pamiętam, ponad rok temu. Naprawdę to było tak dawno, ale w końcu muszę ją rozdać i za chwilę się dowiecie, kto ją wygrał. Wiecie, tą kulę już nie można kupić. Ona jest unikatowa, także ktoś, kto ją dostanie, to jest super farciarzem. Dobrze, że poczekałam. Ogromna kula LOL Big Surprise. <laughs> Długo czekała na swojego zwycięzcę. A kto ją wygrał? Oliwia S! Gratulacje!
Oliwia napisała megaśny wierszyk, posłuchajcie. Laleczki LOL są super, bardzo lubię je. LOL laleczki w mojej głowie ciągle kręcą się. Z radości podskakuję, gdy nową kupię lalę, a wtedy cały dzień mi mija doskonale. Wow, brawo, super Oliwia, wygrywasz tą megaśną kulę.
Adres do wysyłki wyślij pod ten adres e-mail. Wyślę ją niezwłocznie. Puu! To jeszcze nie koniec prezentów. Puh, tyle rozdawania. Teraz muszę rozdać zaległy prezent, czyli karetkę Barbie. Rozdanie tej karetki zorganizowałam rok temu na Instagramie i dzisiaj powiem wam, kto ją wygrał. Jest naprawdę megaśna, superaśna. A karetkę wygrała... Uwaga, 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 uwaga! Milena Raczyńska! Woo, gratulacje!
Milenka napisała, że ma mnóstwo pomysłów na zabawę z tą karetką i ma mnóstwo koleżanek, które też by się nią pobawiły. Dlatego postanowiłam, że muszę zrobić im niespodziankę i właśnie dlatego wygrywasz oto tą karetkę. Szybciutko wysyłaj mi swój adres do wysyłki pod ten adres e-mail. Za chwilę ją wysyłam. No i zostały jeszcze ostatnie prezenty do rozdania. Ale gdzie one są? Halo? Gdzie jesteście? Halo? Halo? Gdzie one są? Gdzie one się schowały? O, tutaj jesteście!
Muszę rozdać jeszcze te dwie maleńkie sarenki. Trafiłam niestety trzy powtórki i to są dwie z nich. I mieliście dla nich wybrać imiona. <laughs> Jesteście ciekawi, które wybrałam?
Jedna sarenka będzie się nazywała Lulu, a druga sarenka będzie się nazywała Lili. Lulu, Lili, Lulu, Lili. Prawda, że słodko? Wymyśliły to dwie różne osoby. Lulu, Lili, Lulu, Lili. O, jakie słodka. A sarenki wygrali Igor Tomkowicz i Magda Kubat. Brawo! Wyślijcie mi swój adres do wysyłki na adres e-mail. Czekam! Udało mi się rozdać wszystkie prezenty. Jeśli chcielibyście wygrać tajemniczą paczkę, to szybciutko zostawiam łapkę w górę, subskrybujemy kanał Marivo, zostawiamy ciekawy komentarz. Jak będzie 345 tysięcy subskrypcji, to rozdam tajemniczą paczkę. A teraz muszę brać się za pakowanie prezentów, ponieważ mam ich naprawdę bardzo dużo. A jeszcze do środka przecież dokładam pozdrowienia. Ach, będę tu chyba pakować całą noc. Chciałabym pozdrowić i podziękować wszystkim moim widzom. Dziękuję, że jesteście. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, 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 pa. Do zobaczenia na Insta Stories. Pa, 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 pa.